Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w naszym wiosennym ogrodzie, w którym jest mnóstwo cięcia. Cięcie to jedno z najważniejszych zadań każdego ogrodnika co roku. Właściwie tniemy od wczesnej wiosny aż do lata różne rośliny, ale wiosną tego cięcia jest najwięcej i najczęściej ma największe znaczenie dla kondycji naszych różnych roślin, drzew, krzewów, iglaków, krzewów o zawsze zielonych liściach, róż, lawendy, czy nawet bylin. Także tego cięcia jest naprawdę bardzo dużo i dzisiaj chciałabym pokazać Wam, jak doprowadzić do ładu stare jałowce, które niestety, ale zaczynają zamierać, wyglądają nieciekawie, a nie chcemy się jeszcze ich pozbywać z tej części ogrodu, bo pełnią ważną funkcję, tutaj zadarniają i są takim ładnym wykończeniem ścieżki całej tej rabaty roślin iglastych. Nasze jałowce rosną tutaj praktycznie od samego początku, czyli mają kilkanaście lat, myślę, że około 17 lat. Świetnie sobie tutaj radzą, mimo że, jak widzicie, są w cieniu i faktycznie tego cienia jest całkiem dużo, bo po prostu wszystkie inne rośliny, które sadziliśmy przez te lata w naszym ogrodzie, rozrosły się, nabrały dużych rozmiarów, no i zaczęły cieniować. To jest bardzo ważne. Musicie pamiętać, że jeżeli sadzicie młode rośliny, drzewa, krzewy, iglaki, wszystko jedno, to one będą rosły i jeżeli chcecie mieć pewność, że one w waszym ogrodzie będą przez wiele, wiele lat obecne, no to po prostu musicie je regularnie ciąć. Gdybyśmy my tutaj konsekwentnie, regularnie nie cięli naszych roślin, to w życiu byśmy ich wszystkich nie pomieścili w naszym ogrodzie. Są iglaki, które starzeją się ładniej i wolniej, a są takie, które no niestety starzeją się szybciej, ale dzięki cięciu możecie przedłużyć ich życie. To też czasem na to wpływ mają po prostu warunki, w jakich rośnie dana roślina, no bo tak jak właśnie tutaj ten jałowiec kiedyś rósł w pełnym słońcu, a teraz duża jego część jest ocieniona przez sąsiadujące rośliny. Jeżeli nie wiecie, jak ciąć wasze rośliny w waszych ogrodach, to mamy dla Was super zabawę. Możecie nagrać 60-sekundowy filmik, w którym pokazujecie roślinę, jakiej nie wiecie, jak ją przyciąć i mówicie, dlaczego właśnie do Was powinnam przyjechać i przyciąć ją u Was. Wyślijcie ten filmik na adres pytania@twojogrodnik.pl, a wybierzemy dwie osoby, do których przyjedziemy i przytniemy Wasze rośliny w Waszych ogrodach. Oprócz tego w naszym sklepie znajdziecie super duże zniżki na nasze książki z serii Szkoła Cięcia. Teraz zestaw dwóch książek wraz z kursem online w którym jest aż 29 lekcji wideo, kosztuje 50 zł taniej, dokładnie 49,90, także jest to mega okazja. Zapraszam wszystkich, uzbrójcie się w wiedzę, spróbujcie rozgryźć swoje rośliny, ale jeżeli macie jakiś problem, to ja chętnie przyjadę i Wam pomogę. Dobra, to wróćmy do naszego jałowca. On rośnie wzdłuż ścieżki, kończy tutaj całą tą rabatę z iglakami i my dosyć często tutaj chodzimy. Dlatego on jest regularnie przycinany jakby z tej strony, ponieważ jeżeli te jego gałęzie są za długie, te pędy są za długie, no to nam tutaj trudno jest chodzić i zaczynamy deptać po rabacie. I on tego lata był przycięty równo z brzegiem ścieżki, ale niestety to cięcie spowodowało odsłonięcie wielu martwych gałązek, wielu martwych pędów. Zobaczcie, że on tak naprawdę wyrasta aż stąd. Tu są jego korzenie, to są jego pędy. Więc to wszystko, co znajduje się tutaj, jest martwe i nakryte grubą, no powiedzmy tak, warstwą żywych gałązek, natomiast to wszystko tutaj nie żyje. Ja już troszeczkę podcięłam tych gałązek, bo chciałam Wam pokazać efekt, do jakiego dążę i po co to robię. Mianowicie, zobaczcie, tutaj jest tak ciężko, nie wygląda to dobrze. Te gałązki, słuchajcie, one butwieją, one się rozkładają. To jest siedlisko różnych bakterii, grzybów, drobnoustrojów, które za życia zjadają, jakby rozkładają tego jałowca. Więc żeby mu ulżyć, żeby go odciążyć, dodać mu powietrza, zachęcić go też do wzrostu, pokazać mu, że jest jeszcze nadzieja, będę właśnie tak wycinać krok po kroku, powolutku te pędy. Zobaczcie tak naprawdę, ile one tutaj, jak to wszystko wygląda, jakie one są słabe, jakie one są po prostu martwe, suche. Ta roślina cierpi i na pewno nie jest w dobrym zdrowiu. Więc aby poprawić kondycję i stan tej rośliny, po prostu ja tutaj powolutku będę wycinać. Tylko właśnie powolutku, bo zobaczcie, niektóre te pędy na końcach mają jednak zielone gałązki i chcemy, żeby tych zielonych gałązek było jak najwięcej, więc po prostu trzeba to robić powoli, cierpliwie, ostrożnie, patrzeć też, jak zakończona jest ta gałązka, czy ona żyje, czy nie żyje i wycinać. Dodamy w ten sposób roślinie powietrza i sprawimy, mam nadzieję, że odzyska wigor i Zacznie wypuszczać nowe pędy. Oczywiście te pędy z wierzchu też poprzycinam, ale zrobię to delikatnie. Nie będzie to takie inwazyjne, mocne cięcie mechaniczną taką piłą, taką, którą zazwyczaj tniemy po prostu żywopłoty, tylko raczej skupię się na przycinaniu poszczególnych gałązek po to, żeby po prostu zachęcić tę roślinę do zagęszczania się. Iglaki niestety, ale jedne się starzeją ładniej, inne gorzej. Natomiast bardzo często zapominamy o ich nawożeniu, o ich pielęgnacji, dlatego, bo one nie kwitną, są ozdobne cały rok, <clears throat> stanowią taki bardziej szkielet ogrodu, są jego wypełnieniem i często po prostu traktujemy je jako coś oczywistego, coś, co jest zawsze i zapominamy o tym, że no, one też wymagają naszej uwagi, wymagają pielęgnacji, wymagają przede wszystkim raz na jakiś czas porządnego nawożenia, oczyszczenia, usunięcia właśnie tych wszystkich martwych gałązek, igieł, pędów. My w tym roku postanowiliśmy poświęcić wiosnę na pielęgnację iglaków w naszym ogrodzie, tchnąć w nie nowe życie, ułatwić im start w ten sezon i do tego samego zachęcamy Was. W kolejnych odcinkach będę pokazywała, jak zajmuję się innymi iglakami w naszym ogrodzie. Podsumowując, jeżeli chcecie odmłodzić jałowca, to po pierwsze wytnijcie wszystkie stare, zbutwiałe gałązki, te, które go nadmiernie obciążają. Po drugie, przytnijcie pędy, ale zróbcie to powoli, delikatnie, bo to cięcie ma za zadanie zachęcić jałowiec do wypuszczenia nowych pędów, jednak może się okazać, że te gałązki są tylko na końcach pędów. Jeżeli się zapędzicie, czyli za mocno przytniecie, no to będzie, odsłonicie te stare brązowe gałązki, no i jałowiec może się po prostu nawet no, nie podnieść po czymś takim, więc powolutku, spokojnie przycinacie te zielone gałązki, zachęcacie swój jałowiec do rozkrzewiania się, no a po trzecie musicie go nawieść. Jednak bardzo często w takich miejscach jest bardzo dużo starych igieł i przed nawożeniem dobrze by było usunąć tą ściółkę, dopiero wtedy rozłożyć nawóz, być może uzupełnić świeżą ziemią do iglaków i dopiero wtedy możecie z powrotem położyć ściółkę, która będzie chronić przed utratą wilgoci, ale ona sama w sobie jest dosyć jałowa i jeżeli chcecie wspomóc swoje iglaki, no to jednak trzeba tutaj położyć świeżą ziemię iglastą, dodać nawozu do iglaków i wtedy zobaczycie, że wasze rośliny iglaste będą rosły w oczach, te przyrosty pojawią się, a rośliny zyskają nowe życie. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Jeżeli macie ochotę, to w naszym sklepie możecie znaleźć książki z serii Szkoła Cięcia wraz z wideokursem w bardzo przystępnych cenach. No i oczywiście zachęcam Was do wzięcia udziału w naszej zabawie. Przyślijcie 60-sekundowy filmik, gdzie pokazujecie roślinę, której nie potraficie przyciąć i zapraszacie mnie do swojego ogrodu na cięcie, a przyjedziemy razem z Łukaszem, przywieziemy prezenty ze sobą, no i przytniemy Wasze rośliny. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!